Witam w Geometrywialnie. W tym materiale taka trochę zabawa z symetrią względem punktu. Przygotowałam cztery przykłady różnych figur geometrycznych i będę konstruować figury symetryczne względem określonego punktu S. Pierwszy mój przykład to dwa okręgi o tym samym promieniu przecinające się, a punkt S jest jednym z punktów przecięcia. Aby skonstruować figurę symetryczną względem tego punktu, w pierwszej kolejności skonstruuję punkty symetryczne do środków tych okręgów, czyli O1' oraz O2'. Przez punkt O1S przeprowadzam prostą. Również przez punkty O2S przeprowadzam drugą prostą. Przy pomocy cyrkla odkładam długość odcinka O1S, znajdując punkt symetryczny O1' oraz długość odcinka O2S na drugiej prostej, znajdując punkt symetryczny O2'. Promienie tych okręgów są identyczne i są równe długości odcinka O1S, a zatem nie ma konieczności wyznaczania w tym przypadku promienia pomocniczego, którego symetria pozwalałaby nam na wykreślenie danego okręgu. Skorzystam z tej informacji, że odcinek O1S jest długością tego promienia. Wykreślę ten okrąg i wykreślę ten sam okrąg o tym samym promieniu. W tej konstrukcji zauważyć można, że wszystkie okręgi przecinają się w jednym punkcie S.
Drugi przykład to czworokąt ABCD. Nie jest powiedziane, że jest to trapez, jest do niego troszkę podobny, natomiast nie mamy informacji o tym, że odcinki AB i DC są do siebie równoległe. To jest w tym przypadku nieistotne. Natomiast punkt S jest wyznaczony, zobaczcie, tutaj pojawiły się łuki, wyznaczony jest przy pomocy symetralnej odcinka DC, a zatem punkt S jest dokładnie po środku odcinka DC, czyli dzieli go na połowę. Aby skonstruować figurę symetryczną, czyli czworokąt symetryczny, względem tego punktu najpierw przeprowadzę proste zawierające punkt S oraz poszczególne wierzchołki. Prosta AS. Te proste zaznaczam bardzo delikatnie. Prosta BS. I teraz prosta DS oraz CS pokrywa się ze sobą, a zatem jest to ta sama prosta zawierająca odcinek DC. W kolejnym kroku odkładam długość poszczególnych odcinków, otrzymując punkty symetryczne. Najpierw otrzymując punkt A', następnie SB. Zobaczcie, muszę przedłużyć prostą. Świetnie, powstał punkt B'. Ponieważ S dzieli nam odcinek DC na połowę, a zatem obrazem punktu D względem punktu S jest punkt C. Zapiszę to w postaci równości D równa C równa się D' i podobnie jest z obrazem punktu C. D równa się C'. Znajdują się w tym samym punkcie. Łączę powstałe punkty, otrzymując figurę symetryczną do danego czworokąta.
Świetnie. Pamiętajcie, że równość tych punktów wynika z tego, iż punkt S jest dokładnie środkiem odcinka DC, a zatem punkt symetryczny do punktu C jest dokładnie w tym samym miejscu co punkt D. D' symetryczny do punktu D jest w tym samym miejscu co punkt C. Kolejny przykład to równoramienny trójkąt prostokątny. Ramiona AC, AB mają tę samą długość A. Punkt S, względem którego będę tworzyła symetrię tego trójkąta, znowu jest wyznaczony przy pomocy symetralnej. Ja te łuki zostawiłam celowo, czyli punkt S jest środkiem przeciwprostokątnej, czyli odcinka BC. Aby wyznaczyć figurę symetryczną, w pierwszej kolejności oczywiście wyznaczam potrzebne proste, zawierające wierzchołek i punkt S, czyli prosta AS, prosta BS, podobnie jak w poprzednim przykładzie, zawiera przeciwprostokątną BC, podobnie prosta CS zawiera tą przeciwprostokątną, czyli znajdują się na jednej i tej samej prostej. Powinno wystarczyć prostej. Następnie odmierzam odpowiednie długości odcinków AS, wyznaczając punkt symetryczny A', BS. Mamy tę samą sytuację. Punkt S jest środkiem tego odcinka, a zatem punkt symetryczny do punktu B pokrywa się z punktem C. Podobnie będzie z punktem symetrycznym do punktu C. Pokrywa się on z punktem B. Łączę punkty, aby powstał trójkąt. Nie muszę łączyć tych punktów, ponieważ znajdują się na tym samym odcinku. Jest to bardzo ciekawy przykład konstrukcji kwadratu. Zobaczcie, czyli to jest trójkąt równoramienny, prostokątny, obraz symetryczny dopełnia nam kwadrat. Bardzo ciekawy przykład.
Został nam jeszcze jeden równoległobok, zdecydowanie. Odcinki AB, DC są równoległe oraz odcinki AD i CB. Punkt S jest punktem przecięcia się przekątnych tego równoległoboku. Chcąc wyznaczyć proste zawierające punkt S i wierzchołek, wystarczy wziąć pod uwagę przekątne. Możemy oczywiście je przedłużyć, mając pewność, że uda nam się odłożyć dane odcinki, czyli konstrukcja tych prostych była dość szybka w naszym przypadku. I teraz odkładamy odpowiednie długości odcinków, czyli odcinek AS. I mamy sytuację, w której obraz A pokrywa się z punktem C. Podobnie będzie dla punktu C. Na pewno zauważycie, że to samo, jeśli chodzi o odcinki BS i DS, czyli o obraz punktu B i D. Obraz punktu B znajduje się w punkcie D, obraz punktu D znajduje się w punkcie B. A zatem obrazem tej figury symetrycznej względem punktu, który znajduje się w miejscu przecięcia się przekątnych, czyli naszego równoległoboku, jest ten sam równoległobok. Zachęcam do przećwiczenia.